Witam serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu z recenzjami dobrych książek dla dzieci i młodzieży. Dzisiaj opowiem o dwóch książkach: Dziewczynka z parku i Niezłe ziółko. Obie napisane przez Barbarę Kosmowską, zilustrowane przez Emilię Dziubak. Obie te książki podejmują trudne tematy, ale tylko z pozoru są to książki o przemijaniu, o stracie bliskiej osoby. Tak naprawdę i jedna, i druga książka są taką afirmacją, pochwałą życia, pochwałą życia z pasją, pochwałą nadziei, pochwałą miłości. Dziewczynka z parku opowiada o małej Ani, która pięknie radzi sobie z trudnymi emocjami po stracie ukochanego taty, który był zapalonym ornitologiem, wprowadzał dziewczynkę w tajniki świata przyrody, opowiadał pięknie o ptakach. Już nie będzie tych spacerów, już nie będzie chwil razem przy stole, przy serniku z brzoskwiniami, z tym jej się tata kojarzy. Zostały wspomnienia i to jest to, co ona ma bardzo cennego. Razem z tatą mają wspólny sekret. Tata powierzył dziewczynce pewną tajemnicę. Co to jest za tajemnica? Przeczytajcie sami. Bardzo polecam książkę do wspólnego czytania. I następna książka, Niezłe ziółko, jest to książka o Eryku i o jego ukochanej babci, babci malutkiej. Jest to babcia nietuzinkowa, babcia podróżniczka, babcia motocyklistka, babcia zielarka. Sprowadza się do domu Eryka i jego rodziców już jako osoba schorowana, ale mimo choroby nie traci pasji życia, nawet w chorobie dostrzega dobre strony, rozmawia z Erykiem, umie jak nikt inny słuchać Eryka, dzieli się swoim doświadczeniem. Pięknie pokazana jest tutaj relacja właśnie chłopca z tą babcią i takie odchodzenie tej babci i to, jak ten chłopiec radzi sobie z tym. Babcia zostawiła cenne rady i wskazówki chłopcu, co on z nimi zrobi, zobaczcie sami. Eryk wpadł też na pewien pomysł, żeby zatrzymać wspomnienia. Co to za pomysł? To sprawdźcie już sami. Przeczytam też fragment tej książki. Potrafisz, babciu, cofnąć czas? Zapytał. Tak, to wcale nie jest trudne. Na przykład teraz. Babcia poprawiła się w fotelu. Opowiadam ci o Afryce, o kopaniu studni i zielarskich wyprawach na sawanny. I nagle czuję to samo słońce, widzę piaski pustyni, słyszę wesołe głosy i śmiech szczęśliwych ludzi, gdy trysnęło życiodajne źródło. O wspomnienia trzeba dbać. Wtedy można przechować to, co było ważne albo piękne.
Co jest najważniejsze? Życie, Eryku, odpowiedziała babcia i uśmiechnęła się z zachwytem. Obie piękne książki do wspólnego czytania. Jeśli szukacie inspiracji do wartościowej, mądrej lektury, do rozmów na również trudne tematy, to te książki będą idealne. Oprócz tego zachwyca szata graficzna i w jednej, i w drugiej książce przepiękne ilustracje Emilii Dziubak, pełne takiej magii, tajemniczości, doskonale dopełniają treść tych książek. Bardzo serdecznie polecam na listopadowe wieczory.